Nigdzie się nie wspominało. Aha, urodziło się no, na wsi w Krzewie. Krzewie to na wsi. Nikt nie wchodził, że to gdzie, no, to była wieś. I tam się urodzili, tam żeśmy, nawet nie było mowy o tym, gdzie byśmy mieszkali. Także na ten temat się w ogóle nie mówiło. A zawód ojciec, no to ojciec, tak jak powiedziałem, to inteligencja pracująca, bo to było klasa robotnicza, chłopska i inteligencja pracująca. Nawet do chłopskiej trudno było zaliczyć, ale do inteligencji pracującej tak. I tak tą inteligencją pracującą trwało aż do końca komuny. Także w ogóle nikt nie tylko nie wspominał o tym, ale w ogóle strach było myśleć o tym, skąd się pochodzi. I tak na przykład jak trafiłem tutaj do Liceum Paderewskiego w Poznaniu, to było liceum numer 6, to po maturze żeśmy zaczęli wydawać nasze pisemko klasowe, to było ONK, odgłosy naszej klasy. No i w jednym z artykułów, ponieważ byłem w kolegium redakcyjnym tego pisemka i w jednym z artykułów napisałem coś właśnie na temat tego majątku. Koledzy mówią, no słuchaj, no to myśmy nie wiedzieli, że mamy ziemianina w klasie, czemuś nam nie powiedział. Ja mówię, człowieku, to wtedy to nie tylko strach było powiedzieć, strach było myśleć o tym, kim się jest i skąd się jest. Także absolutnie na ten temat się nie mówiło.